Dzień dobry człowieki, z tej strony blonial i witam was w kolejnym odcinku Don't Starve Together Solo. Wskakujemy sobie do gry i teraz, proszę państwa, jeden dzień pozostał, już nawet nie cały. Teraz pozostał jeden dzień do rocznicy. To będzie drugi przetrwany rok. Teraz już dobrze, bo teraz jest jesień. Tak, od jesieni zaczynaliśmy. Druga rocznica, drugi rok. Całkiem nieźle to wygląda, biorąc pod uwagę fakt, że mamy 2, 4, 6, 8, 2, 4, 6, 8 bossów rozwalonych w ciągu 2 lat. Wygląda w porządku, bardzo dobrze. Cieszymy się. Więc tak, plan na dzisiaj jest prosty. Właśnie widzę, że moje maszyny nie są naładowane i szczerze mówiąc w ogóle mnie to nie interesuje. Jak coś się spali, to mnie zaboli, ale mam nadzieję, że się nic nie spali, bo jest ostatni dzień lata, więc po prostu trzymam kciuki, że się nic nie zjara. Plan na dzisiaj jest taki, myślałem, żeby skoczyć do jaskini i skraftować te rzeczy, które wspominałem, że skraftuję, te wszystkie Morning Stary i tak dalej, te wszystkie po prostu, ale to mi może usnąć. O, gecko! Ejo! Dobra, mamy kilka gecko. Trochę mi szkoda malinek, ale szczerze mówiąc nie chce mi się, więc naprawdę mi się nie chce po prostu iść i napełniać tylko na jeden dzień. Więc tak, jeśli chodzi o plany dzisiejsze, to tak jak mówiłem, chciałem skoczyć do cave'a, skraftować te nasze rzeczy, natomiast nie skoczymy, bo mam za mało living logów i po prostu nie będzie mnie stać na skraftowanie wszystkiego, co bym chciał. Znaczy, nie wiem, czy będzie mnie stać, czy mnie nie będzie, ale obstawiam, że mnie raczej nie będzie, więc... Dlatego z tego tytułu nie mam skrzynki na gearsy. Dlatego z tego tytułu będziemy musieli zrobić coś, co zwiększy naszą ilość living logów. A żeby zwiększyć naszą ilość living logów, musimy koniecznie zasadzić więcej drzew i poczekać na jesień, aż przyjdzie do nas borsuko niedźwiedź, który je rozwali, przywoła elegancko trigardy i my dzięki temu będziemy mieli więcej living logów, z którymi będziemy mogli zrobić co chcemy. Dokładnie tak, taki jest plan. Dlatego ja teraz zacznę od przygotowania, że tak powiem, o jeden light bulb szybko, a tutaj. Zaczniemy od tak naprawdę przygotowania miejsca wycinki, tak żeby nasz borsuko niedźwiedź mógł nam ładnie tutaj narobić drewna, które nam się przyda też do rozwoju naszej bazy i nie tylko. Ja tu tylko szybko odłożę jeszcze rzeczy. Szczerze mówiąc, nie jestem pewny, czy wszystko wzięliśmy z cave'a. Wydaje mi się, że tak, patrzę tak tutaj po tym, wydaje się, że tak. Dobra, na to nie mam miejsca, nie wiem, wrzucę cię tu, bo na razie nie chce mi się szukać. Dobra, no i zaczniemy od zasadzenia 60 drzew. Dokładnie tak. Sporo, no ale pomyślcie, co się stanie, jak to wszystko zostanie ścięte, no nie? Tu ten las, jaki jest teraz, plus dodatkowo nasze 60 drzew, które zasadzimy właśnie teraz. Nie będę się starał jakoś ładnie tego sadzić, bo to nie ma najmniejszego sensu już. Nikt nie będzie na to patrzył, nikt nie będzie z tego strzelał. Nikt nie będzie z tego strzelał. To nie jest żadna dekoracja, dokładnie tak. Dajcie mi chwilkę, uporam się szybciutko. W ten sposób zapewnimy sobie dostęp do drewna i do living logów. Tak naprawdę z podstawowych surowców będzie nam brakować tylko i wyłącznie kamienia. Dlatego prawdopodobnie to będzie kolejna rzecz, jaką dzisiaj zrobimy. Pójdziemy zebrać trochę kamienia. Dobra, może zasadźmy Jeszcze, o, dokładnie tak. Dobrze, no i to mamy ogarnięte. Teraz musimy pomyśleć, skąd ja chciałbym wykopać kamień, tak żeby już wyczyścić do zera. Tutaj mamy elegancko wyczyszczone. Tutaj jest trochę kamienia i ewentualnie kamień jest tutaj. Tu są jeszcze te psy. Ciężki wybór, powiem wam. Gdzie jest król świń? Tu jest król świń, okej. Dobra, to ja mam już pomysł, jak to zrobimy. Otóż zrobimy to trochę inaczej niż myślałem. W ogóle nie mam thermal stone'a. Zostawiłem go? Nie wiem, możliwe. No i znowu będę musiał zrobić porządek tu w skrzynkach. Dobra, nieważne. Robimy sobie szybko meatballsy, bierzemy młotek i zrobimy coś ciekawego. Ja gdzieś wyrzuciłem jakieś narzędzia. Tutaj są narzędzia. Weźmy młotek i chyba tylko tyle nam się przyda, ten 9% młotek. Więc, panie i panowie, myk jest taki, że odłóżmy to na swoje miejsce. Nie zrobiłem tego poprzednio, jak wszedłem do gry, to już nie miałem tego na sobie i zapomniałem. Dobrze, trzeba uzupełnić naszą aleję gwiazd. Elegancko, idealnie. Patrzcie, jak to zarąbiście wygląda. Podoba mi się. Dobra. I mamy, panie i panowie, jesień. I witam moich przyjaciół świnki. Ja mam do was sprawę, ale niestety bez zbrojki nie pogadamy, więc muszę szybko sobie jeszcze skraftować zbrojkę. Dobra, moi drodzy, mamy już zbrojkę. Plan jest taki, że ja ostatnio stwierdziłem, że te świnie są po prostu za blisko, dlatego że jeżeli przywołają się psy i będzie letni pies, że tak powiem, to on może tutaj przebiec koło tych moich świń i tak naprawdę wszystko spalić. Dlatego zrobimy po prostu taki myk, że przeniesiemy to stąd. Rozwalimy wszystkie domki, jakie tutaj mamy. Dobra, to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, rozwalimy całe te mury, bo one też zupełnie nam nie są potrzebne. Rozwalił nam się młotek, zróbmy szybko jeszcze jeden młotek. Elegancko. I teraz myk jest taki, że to jeszcze nie jest koniec. Tutaj mamy tych dwóch naszych koleżków. Oni będą się w nocy bali nocy. Jakkolwiek to brzmi. Więc my zbierzmy sobie szybko malinki i zrobimy jeszcze jedną ciekawą rzecz w międzyczasie. I teraz nie jestem pewny, ale zaraz to sprawdzimy, czy mam rację, czy się mylę. No, normalnie chciałem je zabić, ale myślę, że nie zabijemy ich, bo nie ma takiej potrzeby. Jakbyście się zastanawiali, jak zabić tego Dobra, jak zabić tego pajaca. Wyrzucacie to na podłogę, bierzecie broń i czekacie, aż któryś przyjdzie. Dobra, niechętnie idą. O, ten już szedł. Dobra, nieważne. Nieważne, idziemy do naszych świnek. Później się zajmiemy tymi ptakami wkurzającymi. Na szczęście zdążyliśmy wszystko zebrać. Więc teraz tak, jak ja dam ci malinkę... Ach, nie będziesz za mną szedł. A jak ci dam drugą malinkę? Nie chcesz. Okej, czyli malinki nie działają. Musimy im dać mięso. Dobra, na szczęście mamy Monster Meata. Tak, myk jest taki, chcemy, żeby za nami szły. Dobrze, więc tak, weźmy może to, bo to nam się psuje i weźmy to. Zapytacie pewnie, dlaczego tak dużo? Otóż potrzebuję armii. Potrzebuję armii świnek. Zacznijmy od tego, że damy tym dwóm, żeby one za nami chodziły. O, dokładnie. Trzeba im dać mięso, żeby chodziły za nami. Dobra, teraz pójdziemy po prostu za tymi śladami i zobaczymy, co nam się przywoła, mając nadzieję, że przywoła nam się stalowa... Jak ona się nazywała? Stalowa owca, dokładnie tak. Tak, ja jestem friend, dokładnie panowie. O, tu jest jeszcze jedna. Dobra, myk. Dobra, ona też za nami idzie. Dobra, mamy już trzech kolegów. A one się boją. No, myślałem, że one będą dopiero bały się w nocy. No trudno. Dobra, niech one tam biegają. My odkryjemy do końca ślady i do nich wrócimy. Mańki!
Au, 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 au. Dobra, i teraz trzymamy kciuki, żeby to była owca stalowa. No, jeszcze nie, jeszcze za chwilę. Jezu, ile tych śladów. Jeszcze? Motyla noga, ile tego? Ale w sumie dobrze, że tu przyszliśmy. Jeszcze? Dobra, teraz musi się coś zrespić. Dobra, do góry. Co to jest? War, okej. Nie przeszkadza to nam, bo to był też nasz plan. Więc tak, ja tu słyszałem świnie? Tak, to ty biegasz taka przerażona. Nie masz domku, pewnie ci rozwaliłem kiedyś. Chester! Ja cię nie wziąłem. No tak, bo myśmy byli bez zbrojki. Dobra, czy my tu coś zostawiliśmy? Important. O, jest tu trochę rzeczy do zabrania. Dobra, musimy je zabrać stąd. Czyli jednak nie wziąłem stąd wszystkiego. No dobrze. Nawet zbrojka się znalazła jedna. Dobra, tego silku już tak dalej nie potrzebuję. Musimy zabrać sobie light bulby, bo mam ich mało po prostu. Chociaż tak naprawdę to ja mogę wziąć, bo przecież wrzucę sobie to do Chestera. Dobra. Musimy koniecznie naładować sobie nasze światło, bo mamy go trochę za mało. O, dzień tu się zrobił. Doskonale. Dobra, Chester, ja mam dla ciebie parę fantów ciekawych. Weź to, ja zdejmę szybko to. Dobra, to, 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 to. Czy coś jeszcze mogę wrzucić? Nie, reszta mi się raczej przyda. Dobra, dajmy Chestera, bo go zapomniałem poprzednio. I dajmy śwince mięsko. Dajmy kolejnej śwince mięsko. Okej, wy za mną chodzicie. Tu jest jeszcze jedna, dajmy jej mięsko. Chodź za nami, tak, dokładnie. I idziemy teraz do naszego miasta świnek. No pimpajcie, przyjaciele, pimpajcie. Nie są za szybcy, no ale trudno, muszą wystarczyć. Dobra, i skoro tu jesteśmy, no to rekrutujemy dalszą część armii. Pyk, chodź za nami. Pyk, chodź za nami. Tutaj świnka, chodź za nami. Ile ich mamy? Raz, dwa, sześć, okej. Za mało, jeszcze więcej. Ty, świnka, chodź za nami, to jest dla mnie. Świnka, chodź za nami. 6, 7, 8, 9, 10 i 11. Myślę, że powinno wystarczyć. Jakbyście się zastanawiali, jak pokonać Warga, bierzecie sobie taką małą armię, idziecie do Warga, który był gdzieś tutaj, my go zostawiliśmy elegancko, nie? Warguś, gdzie on jest? I follow, okej, no to followujcie mnie, tylko szukajmy szybko Warga. Ej, on tu gdzieś był, nie ma go. Zniknął? Dobra, zniknął, no trudno. To lecimy do tamtego, którego przywołaliśmy tam na górze. Ej, trochę szkoda, kurczę, że zniknął. No ale cóż, trudno. Musimy tam dotrzeć, zanim będzie wieczór, bo wtedy one zaczną przerażone biegać dookoła. Znaczy one jak już będą w walce, to one nie powinny w sumie być przerażone i biegać dookoła, natomiast przed walką mogłem uciec. Czy ta armia biegnie za nami? Dobra, jest, są. You is good, tak, ja jestem good. W sumie to nawet, jeśli one by z nami zostały, to mogłyby nam ściąć las. To nie jest głupi pomysł. Dobra, jest nasz warg. Chodźcie, świnki, do mnie. Elegancko. I walczymy. Dobra. No i tak naprawdę mamy załatwione. O nie, ognisty pies. Trzeba go zabić. Dobra. Ognisty nie żyje. Jak tam warg? Okej. Warg też nie żyje. Okej. No i chwila, moment i po wargu. Dobra, żeby one się nie bały, robimy im ognisko. O nie, nie zebrałem po wargu wszystkiego. Dobra, trudno. No i teraz mamy wieczór, nie możemy jakby ich opuścić, bo one się przerażą. O właśnie. Teraz poczekamy razem z nimi tutaj przy ognisku. I rano pójdziemy zobaczyć, czy będą może chciały ściąć z nami drewno. Czy nadal będą lubić nas, czy to tylko na jeden dzień. Chociaż wiecie co, może niech one sobie tu stoją. Ja jako dobry kolega po prostu dałem im ognisko, żeby nie latały przerażone. A teraz wrócimy do ich wioski i ją po prostu zburzymy. Dokładnie taki był mój cel, żeby zniszczyć ich wioskę. I dlaczego? Dlatego, że ja chcę przenieść te wszystkie domki właśnie w jedno miejsce, żeby farma świń była właśnie w okolicach króla świń, a nie przy naszej bazie, gdzie mógłby tam teoretycznie przebiec ognisty pies i nam ją całą spalić. Bo tak jak sami wiecie, biegnąc po drodze do naszego killing zone'a, mijamy właśnie farmę świń. Więc co, tak jak mówiłem, wyciągamy młotek i rozwalamy. Pytanie jest, czy ja będę w stanie to wszystko zebrać? Prawdopodobnie nie. Ej, te świnki wracają do domu? Taki kawał? Ciekawe. Zaskoczę was, panowie, ale nie będziecie mieli gdzie wrócić. No! Ej, nie wiedziałem, że one krzyczą no. Dobra, rozejrzyjmy się. Tutaj jeszcze jakiś domek jest. Dzień dobry. Where is sun? Too dark, too dark, where is sun? A, mam trochę wyrzuty sumienia, że im tak robię, no ale trudno. Nie wejdziecie do tego domku, bo to nie wasz domek. Dobra, one poszły spać. Ciekawe, czy jak ja pacnę jedną, to czy obudzą się wszystkie? Nie. O nie, obudziły się. Dobra, ale daliśmy radę w sumie je bez problemu rozwalić. Więc w sumie spoko. No co, rozwalamy dalej domki, tak? Taki jest nasz plan. Tutaj są jeszcze trzy i tu na górze jest jeszcze jeden, po którego też pójdę. Oczywiście szybka, jak to się mówi? A, ty to masz mało życia. Że tak powiem, szybka przeprowadzka świnek. A właśnie, on jest na mnie zły, bo widział chyba, jak bije. Poczekaj chwilę, bo ja nie mam miejsca już. Ej, gdzie ja mam broń? Tu mam broń, dobra. Dobra, mamy go. Całe szczęście tamta armia tych świnek nie wróciła stamtąd, bo stamtąd byśmy mieli problem, dobra. No ale nie wszystko nam wejdzie już. Już jest, tak powiem, ciepło. Dobra, ale to możemy wyrzucić, tak? Co, to też? To jest 10? O kurde, panie. Dobra, popiół. Popiół mi się nie przyda na razie. Tu jest jeszcze domek i świnka. Czy ty jesteś na mnie zła? Nie jesteś. No to już możesz być... A nie, bo tu idzie druga. No dobra, trudno, nie będziemy jej rozwalać już. Dobra, myk, mamy to. No dobrze, to mamy i jeszcze tam jeden na północy jest domek. Tu jedna świnka wraca. Czy ja chcę cię... Kurde, ja tak cię chcę zaatakować. Mamy to. Zebraliśmy jednego strzała, ale to się nic nie dzieje. I rozwalamy tutaj jeszcze jeden domek na północy. O, dokładnie ten. Ciekawe, gdzie jest właściciel swoją drogą. O, jest, znalazł się, dobra. Zbieramy. Dobra, i właściciel niestety... Dobra, teraz musimy zrobić unik. O, nie zrobiliśmy. Najgorszy unik ever. Dobra, zjedzmy szybko. To był dźwięk Krampusa w ogóle, to co przed chwilą słyszeliśmy. Także musimy powoli przestać zabijać niewinne świnki. O, tu jest jeszcze jedna. Dobra, no to let's go. Znaczy przestać, no powinniśmy zwolnić, czy coś takiego. No w każdym razie jak zabijemy już tą świnkę, to musimy uważać. Czy ona mnie zabije? Nie no, ona raczej mnie nie zabije. Czy ty możesz stanąć w miejscu? Dobra, nie mamy zbrojki, to musimy zrobić unik, bo ona jak nam walnie, to może nas zabić. Dobra, udało się, teraz powinien być dźwięk No właśnie. Jest w porządku. Ja zetnę sobie może jednak szybko jedno drzewo, żeby mieć na zbrojkę, bo mam 40 zdrowia tylko. Dobra, myk, myk. A nie, nie ma, nie stać mnie jeszcze. A, no co prawda, to prawda. Trochę tych świnek jakby zatłukliśmy. Dobra, więc jesteśmy u króla świń i ja mniej więcej w tym miejscu chciałbym zrobić właśnie farmę. Dlatego Chester, już widzę, że mi przeszkadzasz, chodź tutaj. I zaczniemy od skraftowania murków, tak jak poprzednio. Postawimy po środku pigskina, myślę, pigskin będzie w porządku. I otoczymy go elegancko murkiem. Tak samo jak poprzednio. Okej, wygląda to nieźle. I teraz jeszcze tutaj. Okej. No i mamy ten nasz jakby base, podstawę. I teraz skraftuję zbrojkę, na którą zbierałem zresztą. Okej, my sobie też ognisko i zróbmy sobie to ognisko, dobra. I teraz zaczynamy znowu kraftować domki. Będzie ich co prawda o połowę mniej, ale będą wszystkie w jednym miejscu. No i kładziemy je w okolicy tego. Myk, mamy świnkę, która nie jest na nas na szczęście zła. Dobra, wygląda to całkiem nieźle. I to by było na tyle. Więcej nie zrobimy domków, chociaż chciałbym zrobić jeszcze jeden, by to tak ładnie wyglądało tutaj. Czy ja mogę skądś wziąć świnki? Nope, no ale trudno. W każdym razie zostawiamy tak jak jest, jest elegancko, jestem zadowolony. Możemy wracać. Także udało nam się przenieść naszą farmę. Co prawda teraz będzie trochę kawałek, żeby do niej dobiec. Ale to nam nie przeszkadza, bo zrobimy sobie pewnie prędzej czy później ścieżkę tam. Dobra, ważna rzecz, musimy zacząć od tego, żeby się wyleczyć. Na szczęście mam kilka pierogów, mam trochę jajek, nie martwimy się, moment się wyleczymy. Dobra, pyk i pyk i jesteśmy bardziej healthy. Teraz tak, ja bym szczerze mówiąc chętnie zrobił bumerang, żeby rozwalić te latające tutaj gecko, które trochę zaczynają mnie już wkurzać. Gdzie ja mam kask? Tutaj. Dlatego tak, zróbmy szybko bumerang. Nie mam drewna, więc nie zrobimy bumerangu. Chociaż jak one usną, może zdążę je pacnąć. Czekajmy, aż one usną. Dobra, nie wygląda, żeby chciały usnąć. O, dobra. Raz udało się je pacnąć. Niestety nie podlegają stunlockowi. No dobra, trudno. Nie będziemy za nimi latać, bo nie ma sensu. Wypakujmy się. No i właśnie zaczyna mi brakować skrzynek, dlatego potrzebuję tego drewna. Niech ten borsuko niedźwiedź już przychodzi. Dobra, i wypakujmy oczywiście jeszcze Chesterka. Czy ja mam skrzynkę na gemy? Mam. Na pewno mam, jak mógłbym nie mieć? Co to w ogóle? Co to w ogóle było? Co to w ogóle było? Dobra, na to już nie znajdę miejsca, więc robimy tak. I te kulki gdzieś też powinienem mieć. O, mam tutaj, dobra. Okej, to mamy załatwione. Teraz najchętniej to wykopałbym tutaj wszystko, co jest. Mówiąc wykopał, mam na myśli skraftowałbym pitchforka i którego swoją drogą jeszcze nawet nie mam odkrytego. I wykopał to wszystko. Zaraz, czy ja nie zasadziłem dopiero co grzybów? Tak szybko? Okej. Dobra, moi drodzy, wykopmy, zobaczmy, jak duża jest nasza baza w tym momencie. No powiem wam, trochę tych kratek zajmuje. No, zdecydowanie. Problem z tą bazą jest taki, że jest ona trochę krzywa, w sensie, no tutaj ten fire pit jeszcze dobrze jest, bo jest w miarę na środku, no nie? No ale ten już tutaj tak dobrze nie leży. Otóż jest taki fajny layout bazy, który ja szczerze mówiąc chciałbym sprawdzić. Polega on mniej więcej na tym, że te roślinki Fleshy Bulb mają najwyższy współczynnik w grze jakby palności, czyli one jeżeli są gdzieś w okolicy, to one zawsze będą się palić pierwsze. Nieważne co jest w okolicy, one zawsze zapalą się pierwsze. Jest taki fajny layout bazy, który polega na tym, że stawiacie sobie jednego Ice Flangomatic, zaraz spróbuję go skraftować. Jeszcze szybko dwa gearsy. Dokładnie tak. Kładziecie sobie taki jeden Ice Flangomatic i potem na każdym, o nawet na przykładzie tego. I potem na rogach kładziecie po prostu właśnie te roślinki. I wtedy jeden Ice Flangomatic jest w stanie zapewnić wam jakby zasięg swój, plus zasięg, jaki oferuje roślinka, że jakby ona się podpali, no nie? I to jest coś, co ja chciałbym zrobić w niedalekiej przyszłości ku przeprowadzce, że tak powiem. Nie mówię, że ta baza jest zła, natomiast zastanawiam się nad jej powiększeniem. Więc dokładnie tak, zaraz spojrzymy sobie na mapę. Chester, czy ty mi tak? Oczywiście, że mi zakładasz, zasłaniasz skrzynkę, której szukam. Potrzebujemy na tą bazę bardzo dużo miejsca, no bo bardzo dużo miejsca jest w stanie jakby ta baza zapewnić. No wiecie, o co chodzi. I zastanawiam się, czy właśnie tutaj, w tym miejscu, nie będzie to wystarczająco dużo. Jest to po prostu bardzo duży kawałek, jest on na środku, jest niedaleko świnek, niedaleko naszej starej bazy, żeby jakbyśmy musieli przechodzić gdzieś. Także ten kawałek byłby idealny do postawienia nowej bazy. Więc chodźmy tam szybko. Czy ja mam pitchforka? Mam. To miejsce wydaje mi się, że jest do przywołania bossa. Aha, tutaj są mańki. Trochę to komplikuje sytuację, te mańki komplikują nam sytuację. Czy mamy jakieś teoretycznie lepsze miejsce? No nie, tutaj nawet mamy bardzo blisko do wormhola. W teorii musielibyśmy zamknąć gdzieś te mańki, albo je po prostu wytłuc. Wiecie co? I trochę podoba mi się pomysł z ich zabiciem. Tak, będziemy chcieli je zabić. Przykro mi to mówić, ale takie są fakty. Musimy coś poświęcić. Dobrze, więc tak. Mniej więcej w tym miejscu, ja sobie może zaznaczę. Na środku tego placu będziemy chcieli położyć nasz Ice Flangomatic, a następnie na jego krawędziach położyć nasze roślinki. Tylko teraz dajcie mi chwilę. Dobrze, więc sprawdziłem, chwilę mi to zajęło. Możemy zabezpieczyć w ten sposób obszar o rozmiarze 14 na 14, czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ok. I teraz teoretycznie jeszcze w drugą stronę 7, tylko ja sobie tutaj zaznaczę w miarę środek. O, dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i 7. Dobra. I teraz tak. No i teraz jedziemy oczywiście do góry, czyli tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i 7. Ok. I teraz teoretycznie w dół, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7. Dobra, no i teraz tak raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ok.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Okej, jeżeli teraz wszystko byśmy zamknęli w takim kwadracie, to jest to obszar, w którym jesteśmy w stanie zabezpieczyć czterema roślinkami. Jest to dość spory kawałek, może na mapie będzie widać. No patrzcie, dość duża baza i ta baza jest zabezpieczona wtedy tylko jednym Ice Flangomatic. Nasza baza w porównaniu do tej, no jest większa, zdecydowanie nawet bym powiedział. Kurde, ja taką dużą bazę zrobiłem. Ale w każdym razie nie o to chodzi, bo tam są jeszcze farmy, no nie? My tutaj farmy chcielibyśmy zrobić w innym miejscu, to będzie zabezpieczenie struktur, no ale tak naprawdę jeszcze zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobrze, więc w teorii powinniśmy móc położyć tutaj Ice Flangomatic, tylko ja bym chciał go położyć w miarę na środku. Teraz tylko, czy to jest na pewno mój środek? Muszę to sprawdzić jeszcze raz. Światło, to jest siódma i tutaj. No tak, wychodzi na to, że tutaj mamy środek. No najgorsze jest to, że teraz nie mam zaznaczonych tych, więc ja może położę z powrotem. Okej. I wykopmy jeszcze 7 w każdą stronę. Znaczy tak naprawdę 6, właśnie, tak naprawdę 6 musimy wykopać. 6, dobra, i tu jest chyba jeden za dużo w takim wypadku. A, dobra, nie było tam za dużo, tutaj było jeden za mało. Dobra, nieważne. W każdym razie z tamtej strony na pewno się zgadza, więc w tej sytuacji, w tym miejscu powinniśmy mieć środek tutaj. Dokładnie tak, więc kładziemy tutaj Ice Flangomatic. To jest w teorii środek naszej nowej bazy. O, ale krzywo położyłem. No dobra, ale trudno, nic się nie stało. Na rogach tutaj należy położyć nasze roślinki. Zaznaczmy sobie szybko to miejsce. I tak naprawdę należy potem usunąć całą podłogę i postawić taką, na której nie będzie mogło się nic zespałnić. Okej, wkurzyły się mańki. Jakoś tak. Nawet by się zgadzało. No, będziemy musieli się ich pozbyć. W każdym razie trochę przedłużyłem. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, na razie, cześć.